Witajcie kochani na kanale WszamTo. Ja jestem Paula i dzisiaj zaczynamy lodową serię na moim kanale. Wspólnie przygotujemy domowe lody inspirowane ciasteczkami Oreo, których przygotowanie zajmie niespełna 5 minut. Standardowo na końcu filmiku znajdziecie porównanie kaloryczne, a tymczasem ja czekam na Wasze propozycje innych smaków, które chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Na pewno na kanale pojawi się wiele innych propozycji, tak aby trafić w każde kubki smakowe. A Wy co wybralibyście? Orzeźwiający sorbet czy może jednak klasykę? Dajcie znać koniecznie w komentarzach, a tymczasem ja Wam dzisiaj pokażę przepis na pyszne i aksamitne domowe lody. Do dzieła! Dobra, tak więc zaczniemy od oddzielenia ciasteczek. Ja użyję 4 ciasteczek Oreo. Jeśli macie ochotę, możecie oczywiście użyć ich więcej. I oddzielamy naszą białą część od herbatników. Dobra, następnie do miski dodajemy stałą część mleczka kokosowego. Pamiętajcie, aby wybierać zawsze mleczko o zawartości kokosa nie mniejszej niż 80%. No i co najważniejsze, mleczko należy schłodzić przez przynajmniej 12 godzin. Jogurt skyr. Ja używam jogurtu naturalnego. Jeśli macie ochotę, aby podbić smak wanilii, możecie użyć również skyra waniliowego. Następnie dodajemy erytrytol. Oczywiście, jeśli nie macie erytrytolu, możecie użyć innego słodzika. No i oczywiście nie może zabraknąć naszej odżywki białkowej. Moja jest o smaku waniliowym. Jeśli nie macie odżywki białkowej, bądź po prostu jej nie używacie w swojej kuchni, możecie całkowicie pominąć ten krok. No i śmiało możecie sobie dodać jeszcze kilka kropelek ekstraktu waniliowego. Dobra, no to zabieramy się za ubijanie naszej masy. Pamiętajcie, aby ubijać masę do momentu, aż będzie gładka i aksamitna. Patrzcie. Dokładnie o taką konsystencję mi chodziło. Gładka, aksamitna. Sprawdzę tylko, czy jest odpowiednio słodka. Niam. Dobra, teraz zabieramy się za pokruszenie naszych ciasteczek.
Przekładam sobie je do większej miseczki i zazwyczaj używam do tego zwykłej szklanki. No i gotowe. Przekładamy nasze pokruszone ciasteczka do naszej masy lodowej i delikatnie mieszamy. No i lody mamy gotowe. Następnie potrzebujemy pojemnik. Ja jeszcze na wierzch pokruszę sobie połowę ciastka. Pojemnik zamykamy. I tak przygotowane lody wkładamy do zamrażarki.
No i co myślicie o tym przepisie? Pysznie, szybko i zdrowo, prawda? W przyszłym tygodniu planuję nagrać swój pierwszy foodbook, także trzymajcie kciuki, aby się udało mi wszystko zrealizować. Ja już Was nie zatrzymuję. Dziękuję, że wytrwaliście ze mną do końca i widzimy się za tydzień. Buziaki!